Cześć, chciałabym Wam opowiedzieć trochę o tych dwóch chłopakach. Tadzik jest ze Stowarzyszenia Zwierzęcy Zakątek z Gorzyc, a Fifi jest ze Stowarzyszenia Kocia Przystań z Sosnowca. Jedno i drugie stowarzyszenie utrzymuje się tylko i wyłącznie z darowizn od ludzi. I oba stowarzyszenia robią bazarki. Kocia Przystań robi tak trochę cyklicznie, rzadziej w ciągu roku, zaś Zwierzęcy Zakątek robi w miarę regularnie, chyba raz w miesiącu. Jeżeli komuś coś zalega w domu, coś, czego nie używamy, leży, albo szkoda wyrzucić, a jeszcze jest dobre i nie chcecie tego sprzedać, a chcielibyście pomóc, to zachęcam do przejrzenia swoich rzeczy, odłożenia ich, spakowania w paczkę. Na stronie, na Facebooku, czy nawet na stronach internetowych znajdziecie adres, gdzie można takową paczkę wysłać, napisać na bazarek i ktoś to wylicytuje. Niech, niech z takiej paczki będzie nawet te pięćdziesiąt złotych. To zawsze jest pięćdziesiąt złotych do przodu i starczy na jakąś suchą karmę czy, czy mokrą karmę dla psiaków czy kociaków. Można sobie wybrać Tadziku. My regularnie przeglądamy zabawki Tadzika. Teraz mamy już odłożonych kilka. Od kumpla Tadzika pani od Łatka też przeszukała. Trochę po osiedlu poopowiadaliśmy, czy ktoś ma ochotę się dołączyć do tej akcji <laughs> naszej. Ja już biorę koszty wysyłki na siebie i po prostu się wyślę to trochę tu, trochę tu i zawsze wy macie więcej miejsca w domu, zwierzaki mają co jeść. No myślę, że są wszyscy tutaj szczęśliwi. Tylko pamiętajcie, takie rzeczy, które ktoś może jeszcze użyć i z nich skorzystać. Mogą być rzeczy oczywiście używane, ale żeby nie były na przykład dziurawe ubrania, bo to trochę bez przesady, prawda? To takie rzeczy, które byście sami chcieli wylicytować, a może w ten sposób. Z Kocią Przystanią, czyli stąd, skąd mam Fifcia, powiedzmy, że współpracuję już od wielu lat. Kiedyś też pomagałam przy bazarku, kiedy miałam tego czasu trochę więcej. Zaś u Tadzika pierwszy raz brałam udział teraz w bazarku i na przykład wylicytowałam maskotkę dla koleżanki i córki, koszulkę, jakieś obańki mydlane, co tam jeszcze, torebkę dla drugiej koleżanki taką na, na imprezę malutką. I naprawdę są fajne rzeczy. Po drugie, jak sobie wpiszecie te dwa stowarzyszenia na Facebooku, to na przykład tak, tutaj jest Cyrylkowy bazarek, na, jeżeli chodzi o Stowarzyszenie Kocia Przystań, a u Tadzika jest <laughs> u Tadzika jest Charytatywny bazarek Zwierzęcego Zakątka. Tak to się nazywa, ale jak pójdziecie na strony facebookowe, to też to y, można odnaleźć. Y, Tadeuszu. <laughs> No, więc jakby ktoś miał chęć, to zapraszam. Y, Jak napiszecie do obu miejsc, na pewno Wam dadzą adres i tak dalej. Dobra, to tyle.